Siemanko, z tej strony Alan. Ja witam bardzo serdecznie z kolejnym filmem z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj, znaczy wczoraj, chyba dwa dni temu trafiłem z tego mega boxa Frankiego, ale to jutro sobie pogramy nim, bo dzisiaj niestety smutna wiadomość, opuszczamy klub. Smutna wiadomość, tylko zazdroszczę małpie. Szkoda mi jej, jego znaczy, kiedy on będzie grał. Jest mój ulubiony bić. Widz. Ten. Mogę nawet podwyższyć, ale nie. Więc dzisiaj skasujemy w klub. Jak coś to e, możecie szukać innego, więc ja kasuję. Tak. Skasowałem klub. Może kiedyś nagram filmik, że stwo- stwarzam klub, ale już dzisiaj nie będzie. Jutro może nagram filmik przed szkołą, znaczy po szkole. Nagram filmik, że trafiłem Frankiego. Trafiłem Frankiego, nagram filmik. A więc do jutrzejszego odcinka i cześć.